Cześć! Jesteśmy dzisiaj w centralnej Polsce, a dokładniej w Zgierzu, w miejscu, w którym odbywa się pierwsza edycja MOREVIEW Dni Otwarte dla Architektów. Jest to spotkanie organizowane przez Naumal, producenta ślusarki aluminiowej, oraz firmę Jawal. Podczas tego spotkania architekci mogą zobaczyć, jak przeszklenia wielkogabarytowe wpisują się w nowoczesną architekturę oraz jak sprawdzają się w codziennym użytkowaniu. Chodźcie, zobaczycie, co dzieje się w środku.
Przyjechałem tutaj zobaczyć event, bo nie widziałem nigdy takiego jakby wydarzenia i nie było takiego wydarzenia według mnie na rynku. Jest to ciekawe, bo można zobaczyć jakby na żywo już produkty w użytkowaniu. MOREVIEW znam jako system, podoba mi się i chciałem zobaczyć jakby tak w wielkich gabarytach.
Pan Paweł to jeden z ponad stu gości, którzy odwiedzili nasz event. Mieliśmy przyjemność gościć architektów oraz projektantów z całej Polski, co przyczyniło się do stworzenia niezapomnianej atmosfery pełnej pasji i kreatywności. Nasze wydarzenie przyciągnęło tak wielu profesjonalistów, że parking pękał w szwach, a dom pokazowy był pełen uczestników. To najlepszy wyznacznik tego, jak duże zainteresowanie wzbudziły Dni Otwarte MOREVIEW. Było to nie tylko doskonałe środowisko do prezentacji naszych produktów, ale także do wymiany pomysłów i inspiracji. Architekci z ogromnym zainteresowaniem poznawali techniczne aspekty projektowania przeszkleń wielkogabarytowych, rozmawiali z naszymi ekspertami, zadawali pytania i zgłębiali wiedzę na temat sposobów wykorzystania dużych przeszkleń w swoich projektach. Nasza prezentacja nie tylko zainspirowała ich, ale także dostarczyła cennego know-how, które mogą teraz wdrożyć w swoich pracach.
A co do samych rozwiązań, no to faktycznie są imponujące. No tego typu przeszklenia w domkach jednorodzinnych nie zdarzają się często. Natomiast efekt jest fantastyczny. Pomimo tego, że ta działka nie jest duża, to jednak e, udało się projektantom tak rozwiązać ten projekt, że e, budynek otwiera się na zieleń. Tutaj właściwie nie widać, że sąsiad jest parę metrów za granicą działki. E, Same pomieszczenia w środku również bronią się swoją, swoimi proporcjami. Cóż, no bardzo się nam tutaj podoba.
Jesteśmy dumni z tego, że mogliśmy dostarczyć architektom nie tylko nowoczesnych rozwiązań, ale także przestrzeni do wymiany doświadczeń i twórczej dyskusji. To wydarzenie było dowodem na to, że przeszklenia wielkogabarytowe stają się nieodłącznym elementem nowoczesnego projektowania i cieszą się coraz większym zainteresowaniem w branży architektonicznej. Dziękujemy wszystkim uczestnikom za udział i za to, że byli częścią tego niezwykłego wydarzenia.
I w ogóle tu jest bardzo ładnie, tu jakby, jakby są te budki, jest catering, są wielowarstwowe okna, wielowarstwowy papier w toaletach. Ja jestem w ogóle cały taki pod wrażeniem, no.
Odwiedzili nas również przedstawiciele mediów branżowych, którzy zgodnie stwierdzili, że nie może ich zabraknąć na tak wyjątkowym wydarzeniu jak Dni Otwarte MOREVIEW.
Oprócz korzyści biznesowych, nasze wydarzenie było także okazją do cieszenia się wspaniałą atmosferą. Grill w ogrodzie, pyszne przekąski, muzyka na żywo, stand-up, fotoprzyczepa oraz wiele innych niespodzianek umiliły czas uczestnikom eventu. Jesteśmy przekonani, że uczestnictwo w tym wydarzeniu przyniosło architektom wiele korzyści, a także pozwoliło na poszerzenie horyzontów i nawiązanie nowych kontaktów biznesowych. Pojawiły się też pytania o kolejną edycję, dlatego śledźcie nasze media społecznościowe, bo może wkrótce znów Was pozytywnie zaskoczymy.